O, słuchajcie, po 3 minutach stania na światłach w końcu zapaliło nam się zielone. Mamy godzinę 2:21 w nocy.
Tak. Ulica Nowosądecka w Krakowie.
Ulica Nowosądecka w Krakowie i patrzcie, co tutaj się dzieje. To chyba jest taka akcja w ramach walki ze smogiem. Jedziemy sobie przepisowo
Przepisowe 50 na godzinę. I co?
i zatrzymujemy się na pierwszych światłach.
Pierwsze czerwone na złapie. Zobaczymy,
Tutaj oczywiście tabuny pieszych zapieprzają.
jak to o drugiej w nocy. Ruszamy. Postaram się dość dynamicznie. I znowu przepisowe 50 na godzinę. No i cyk, następne czerwone.
Dajemy dalej.
Ruszamy. I znowu 50.
Ty, no niemożliwe.
No, to pierwsze zielone, które nam się udało dzisiaj złapać tutaj, na tej ulicy. Jedziemy sobie dalej 50. Może będziemy mieli teraz więcej szczęścia. Już zwalniam teraz.
No niemożliwe.
No już tutaj zwolniłem dość poważnie. Dobrze, wyprzedzimy sobie autobus. Znów 50. No i znów musimy hamować. Czerwone światło. No i ruszamy.
I tak se tu żyjemy.
Teraz jedziemy bardzo spokojnie.
Bo kolega w golfie też jedzie dosyć spokojnie.
Tak.
I zgadnijcie co?
No ale niestety. Znów czerwone. O, 55, przesadziłem.
Ty no nie zapieprzaj tak. Wypadek jeszcze jaki będzie. I uwaga, dla odmiany
No i zgadnijcie co. Także w ramach walki ze smogiem, oszczędzania paliwa i w ogóle wszystkiego i umilania oczywiście życia kierowcom, no bo w tym nasz kochany Kraków przoduje ostatnio pod każdym możliwym względem. No, wprowadzili sobie taką fantastyczną regulację świateł. Czerwona fala. Nic tak nie usprawnia ruchu, nie upłynnia jazdy, jak czerwona fala. Teraz tutaj musimy skręcić, bo tam jest zamknięta droga na wprost. O, ale jakbyśmy jechali na wprost, też by nas złapało, bo jechaliśmy przepisowo 50 na godzinę, więc by nas złapało czerwone, a tak to już stoimy na czerwonym, które było wcześniej.
to też by nas złapało. No.
No i koniec ulicy Nowosądeckiej. Praktycznie, bo tutaj sobie teraz skręcamy. Nie wiem, czy nawracamy. Próbujemy jeszcze w tamtą stronę, czy nie.
A możemy się przejechać jeszcze w tamtą stronę. Dobra, słuchajcie, nawinęliśmy się.
Tak, i od razu poprawka, bo ta ulica w tą stronę przechodzi w Witosa. Troszeczkę się pomyliłem. Zatrzymujemy się, ruszamy na strzałce.
I idziemy pełnym piecem.
No i idziemy sobie do 50. Czwarty bieg, 50 na godzinę, nic się nie dzieje.
Jakbyśmy szybciej jechali, to też byśmy na tych światłach stali.
Tak. No i zatrzymujemy się. O!
O!
O, udało się.
No proszę.
Tylko troszeczkę musiałem zwolnić. Ale znów przyspieszam do 50.
Może się uda. Jadę 50 przepisowo. No właśnie, 50 przepisowo. I nie zdążyłem na zielony. Niestety.
Ale jakbyś poszedł 7 dych, to też byś nie zdążył.
No mogło być średnio.
I tak siedzimy, nic się nie dzieje.
Fajnie jest.
Jest spoko.
2:31 w nocy.
O, jest.
O, zielone.
Dawaj.
To ogień. 50. Czwarty bieg. Proszę. No, opłaca się jeździć przepisowo w Krakowie. No tutaj jakbym jechał 70, to bym zdążył.
Chyba że by się wtedy szybciej zmieniły. Bo to wcale nie jest takie wykluczone.
Na przykład. No, może być jakaś fotokomóreczka. Nie ma tutaj nigdzie znaków 70, nic takiego, więc no. Teren zabudowany mamy 50. Dobra, ruszamy znowu. Znowu czwarty bieg, 50 na godzinę. Swoją drogą 50 na godzinę na dwupasmowej drodze takiej to jest kpina, no ale okej, powiedzmy, że to temat na inną dyskusję. O, już właśnie z daleka widzę, że właśnie się zapaliło czerwone światło. Fajnie, miło.
Mamy jeszcze jedne, drugie, trzecie. No jeszcze ze 4 światła są przed nami.
A, 4? A, już nie pamiętam, ale
No. Dawaj.
jak widzicie, ruch jest praktycznie zerowy, no ale jest środek nocy.
Przyspieszam dość dynamicznie.
Tam mamy szansę się załapać, bo już autobus przytrzymało.
Tak. Ale mówię, jadę 50 na godzinę około, nie staram się nie przekraczać. O, czekaj, jest tam teraz zielone. Ale no, nie mogę depnąć, no bo jest ograniczenie. Patrz.
Patrzcie.
Rewelacja po prostu. No nic, tylko jeździć po tym Krakowie. No polecam wszystkim. I powiedzcie mi, kto to ustawia? No i pytanie, czy skoro tak to jest ustawione, to jest to przypadek. Czy jest to kolejne działanie jakby zarządców dróg w Krakowie, zarządu miasta? Ewidentnie przeciw kierowcom, bo to, co się tutaj ostatnio wyprawia, to szerszy temat.
Ty patrz, tu się ładnie zmieniło, no bo autobus już się tutaj wystał.
O, jedne się nam zmieniły. A to mówię, to co się ostatnio wyprawia w Krakowie, jeśli chodzi o jazdę samochodem i ogólnie o traktowanie kierowców, to zrobimy kiedyś o tym osobny odcinek. Jadę sobie 50 na godzinę teraz. No już muszę hamować, no bo jest czerwony. I tak. Ale powiem Ci, że tak idzie nam teraz lepiej niż za pierwszym razem, zanim zaczęliśmy nagrywać, bo tam nie mieliśmy ani jednego wcześniej zielonego, jak przejechaliśmy tą ulicę wcześniej, bez nagrywania.
Lepiej niż ostatnio, nie? No.
No i
No i dojeżdżamy już tutaj do Wielickiej. Przejechaliśmy całą Witosa i Nowosądecką.
ostatnie czerwone. Także tak se tutaj żyjemy. To co, trzymajcie się, do następnego.
No. Dzięki za oglądanie. Cześć.